Bo jak się trzęsie. <laughs> To jest dobre. Wow, ale mam pomysł. 360 no scope! Jeszcze... Wow! 360 no scope! Kurde, nie trafiłem. Jeszcze mam, kurde, co nieco w zanadrzu, tylko tam muszę dojechać. <laughs> Czajcie to? Pa. Jaki breakdance w ogóle, pa. Freestyle'a. Motherfucker boom. <laughs> O mój Boże, to jest dobre. O, aktualnie teraz może jeździć. To, może dojadę tam w końcu, pa. A? O, w ten sposób. <laughs> Ej, ale czemu nie ma? O, podpaliłem. <laughs> Ej, ale sam spłonąłem. Jest! Uhu! Jak piłuję w miejscu, pa. Uhu! Rozbił się trochę. Dobra, jeszcze raz. Jak mam być szczery, to chciałbym, żeby on skręcał trochę chociaż. No, pa, ale dęba normalnie staje. Po. Ultra powered motherfucker bitches book. Pa, pa, jakie. On breakdance. Normalnie tam zawieszenie działa. Pa, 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 pa. Ja, wiesz to kurde? Pa, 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 pa. Nikt tak nie potrafi. Trzymaj się jak najdłużej w powietrzu. No, normalnie. Weź tu przyspiesz teraz, nie? Oho, chyba trochę odpadł. Ale dalej śmiga normalnie, pa. Przepcha go. A, bo on nie skręca w miejscu. Ale Lipson. Czemu te owce? Ej, co te owce? Opętane jakieś są? Ej, trochę za szeroki chyba. Pierdzielone owce. Uuu, a one wybuchają. Ej, dobra, wiemy, że jest za szeroki pojazd mój. Uważam, że ten pojazd będzie się idealnie nadawał do tego, żeby robić breakdance. Patrz, on odwala w ogóle. Patrz, on sam. Wow, dojedzie do końca. Kurde. Może jednak nie. Pierdzielony. No, a teraz? Ma.
Piłujemy! Uhuhuhu. O, albo wiem, co zrobię. No. Leć, leć! Kurczę syn. Dobra, dajmy mu szansę. Dajmy mu jeszcze jedną szansę. Leć! Leć, mówię! Pa, ale jest prawie w powietrzu, jak wyskoczy. Skurwesyn. O, a teraz? Uhuhu. Ej, trochę nie wyszło. O, on aktualnie lata. Pa, normalnie. O, kurde! Dobra, zobaczymy teraz, jak będzie śmigał. No, normalnie, trochę za ciężki tył ma, ale co to? Pa, on aktualnie leci! The fuck? Chyba muszę zrobić jakiś normalny pojazd, a nie latający. Ale musi skręcać, czyli tak, musi mieć coś takiego. Musi być wąski, czyli musi mieć coś takiego. I dajmy mu po prostu coś takiego. I to, żeby było fajnie. I dajmy mu nitro. Ej, da się to jakoś obrócić? To się nie da. Ale wiecie co? To będzie nasze nitro. O, no normalnie, pa. Normalnie teraz będzie śmigał. Trochę wolno się obraca, ale ziomeczki to chyba nie przeszkoda. Pierdzielone owce. Wypierdzielać mi stąd, bo mi rozwalicie bombę. Zaraz was potraktuję nitrem, pa. Uhuhu. Jestem tak blisko, kurde. Obracaj się. Proszę nie, tylko nie ta pa. Uhuhu. Easy, easy peasy. Bitches. Jadę ci wpierdzielić, kolego. Wow! Dobra, nie, to było głupie. Podpaliłem sam siebie. Będziesz w karcie, patrz, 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 patrz. Oj, nie trafiłem. Jeszcze raz. Prosto. I teraz musi wybuchnąć. A, naceluj! Strzelaj! Bo jednego A, jeszcze jeden został. O, ale wysadziło. Masakra. Po jak wylecieli wszyscy. No, ja sobie jadę naokoło, bo mogę. Sorry. Ej, dobra, może jakieś koła skręcające by się przydały.
Wysadzone. Teraz trochę sobie zakręcimy. <laughs> Bo kto powiedział, że nie możemy. Wow, ale zwrotny, skurczesyn. Ty, ta maszyna nawet stabilna jest. Ej, a drugi... Potrzebuję jeszcze flamethrower. Tu. Tu będzie git. O, nawet rozwaliłem tamten domek. Wow. Ta, tą kulą? No to kurczę, elegancko. No. Easy peasy w końcu. Cel zabić wszystkich. <laughs> My pleasure. It's my pleasure, ladies. Nie wiem, czy to ja tak płonę, czy co, bo... Może zacznijmy od nowa i użyjmy tego pierw. Później użyjmy tego. Tak, tak. Później użyjmy tego. I w pewien sposób prawie wszystkich zabiję. I sam przeżyję. Best machine ever. Normalnie, wszystkich. O, tamta z tyłu jeździ. Flamethrower, baby! I have flamethrower for you. Ej no, już nie chcę jeździć. Ale normalnie, wszyscy spłoną. Blocks used. Aż 50 bloczków użyłem. Dobra, ziomeczki, wariaty. Powiem wam, że to by było na tyle tego śmiesznego. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to kliknijcie lajka. I do następnego.